Chciałbym Wam zaprezentować nasz kolejny nowy zestaw komputerowy, który został zamówiony przez naszego klienta. Zestaw został przez nas poskładany, przetestowany i jest gotowy do wydania. I muszę Wam powiedzieć, że jest to pierwszy zamówiony zestaw w tym roku, który będzie służył jako prezent na pierwszą komunię świętą. Zestaw został przygotowany już pod gry w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p. Na pokładzie tej jednostki znajdziemy między innymi płytę główną od producenta M S I, model B sześćset pięćdziesiąt M Gaming plus Wi-Fi. Jest procesor A M D Ryzen pięć siedem tysięcy pięćset F, który chłodzony jest chłodzeniem od Endorfy. Jest to model Spartan pięć Max w wydaniu A R G B. Mamy pamięć operacyjną od producenta Patriot. Jest to seria Viper Venom, dwie kości szesnastogigabajtowe z taktowaniem sześciu tysięcy megatransferów na sekundę i opóźnieniami C L trzydzieści. Dysk S S D M dwa N V M E jest również od producenta Patriot. To jest seria Viper model V P cztery tysiące trzysta Lite o pojemności jednego terabajta, który znajduje się tam głęboko pod radiatorem z napisem Gaming. Karta graficzna to GIGABYTE Radeon R X siedem tysięcy siedemset X T w wydaniu Gaming O C. Całość zasilana jest zasilaczem od producenta Seasonic. Jest to seria B dwanaście, model B M sześćset pięćdziesiąt, model o mocy sześćset pięćdziesiąt watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus Bronze. Jeżeli chodzi o obudowę, jest to wyrób od Endorfy, model Ventum dwieście A R G B. Mamy cztery wentylatory stu dwudziesto milimetrowe z podświetleniem A R G B, trzy z frontu obudowy, jeden z tyłu. Pokażę Wam jeszcze stronę serwisową obudowy. Tak się tutaj to wszystko prezentuje. Pełną specyfikację tego zestawu komputerowego, tak jak zawsze, znajdziecie w opisie materiału wideo.